Siemano maneczko, ja jestem kotlecik.pl i dzisiaj nagrywam Fortnite'a. Jeszcze nie nagrywałem na tym kanale żadnego odcinka, to jest mój pierwszy. I teraz sobie zagramy giereczkę solo. Tylko czekajcie, zmienię sobie skina. Dobra, wezmę tego. Let's go. Jeżeli wam film się spodoba, stawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona miejscówka w tym sezonie. Bo ja mam swoje dwie ulubione miejscówki, Jonesowie i Tilted Towers. Ja tam uwielbiam latać. Dobra, to lecimy najpierw tutaj po Spidermanki.
Nie życzę dobrego dnia. Życzę świetnego dnia.
Dzisiaj zagramy sobie dwie gierki i postaramy się wygrać. Jak weźmiemy Spidermanki, od razu lecimy na Tilted i spróbujemy się poklepać. Trochę za późno chyba. Rozłożyłem, znaczy za wcześnie rozłożyłem lotnię, bo teraz muszę długo lecieć na dół.
O nie, tutaj nie ma, ale sobie już zbierzemy macy trochę. Ale tutaj są. No. Dobra, pijemy potki. Kolejna. Bigger, nigger. I lecimy. Za chwilę się tym chłopkiem zajmiemy, tylko tutaj jeszcze zbiorę pozostałe rzeczy. O kurde. Dobra, trudno. He, dobrze ci tak. Wiecie co, jednak zmienimy miejscówkę i polecimy na Jonesów. Tam też są Spidermanki. Dobra, to lecimy.
Dobra. Mam nadzieję, że teraz tak szybko nie zginę. Z Jonesów może polecimy sobie później na Kanion Kamienic. Czyli na Kondo Canyon. Czy jak to tam się mówi po angielsku? Jakoś na pewno. Dobra, tutaj mamy skrzynkę, wypijemy szybko dwie potki. Weźmiemy beczki. O nie, snajperka, no to... Jeszcze polecę na stację, żeby zebrać jakiś lód. Naprawdę. Czemu tak się musiało stać? O kurde, już ktoś tu jest. To ja uciekam. A mam tylko snajperkę. Dobra, jest pompa. Skrzynka. I MK7, dobra, nice. Wypijemy już od razu tego biga. Ty było ammo? Nie, to ja już chyba wziąłem. Dobra, lecimy. Nie no, pistolet, no ludzie, nie oszukujcie mnie. Wiecie co, w sumie zamiast tej snajperki chyba wezmę żłobka.
Tam jakiś chłop wyleciał Spidermankami. Co? Dobra, uciekamy, bo za chwilę zginę. Dobra, chłop mnie nie goni. Trzeba zdobyć jakieś leczenie. Dobra, zawsze jedna beczka. I maców trzeba trochę zdobyć, bo już nie mam. No jak on nic nie dostał? Krak, krak. Dobra. Nie no. Musiało mi się zrobić czarny ekran. Słuchajcie, jeszcze sobie zagramy jedną rundkę na arenie. To jednak będą 3 gry. Bo tamte były krótkie. Chociaż na arenie może być jeszcze krótsza gra. Mam nadzieję, że tym razem nie zginę. To może zmienię sobie skina. O, na tego. Dobra.
Może dzisiaj wlecą dwa odcinki, ale raczej nie. Ech, ta arena zawsze się długo wczytuje. No mi nie wiem, jak wam, widzowie. Dalej, wczytuj się. No, w końcu. O kurde. Giń. Teraz postaram się trochę dłużej przeżyć. Mam nadzieję, że mi się uda. A dzięki ci, koleś. Dobry z ciebie człowiek. Dobra, leży. Co się śmiejesz, kurde. Teraz to chyba polecimy na stolarnię. Oj nie, tu. Albo nie, polecimy na chatę dziadka.
Chyba nikt tu nie poleci. Nie, na szczęście. Czyli mam 5 albo 4 skrzynki, albo 3 dla siebie. A nie ma już tej choinki, no tak, przecież się skończył event. To jest jakiś chłopek. Dobra, uciekamy kładem. Let's go! Chłop chyba do mnie nawet nawalał. Nie. Tutaj nie ma typów? No to sobie chyba tutaj chwilkę zostaniemy. Jest, leży, dobra. To się uleczymy. O, skrzynka jest do góry. O, małe potki. Ale że frag na arenie, a nie na normalnej rundzie. Dobra, gdzie jestem? Tu, no to lecimy na rogate rozdroża.
Tylko szkoda, że tak wolno. Przydałyby się Spidermanki, ale nie wiem, gdzie tu akurat w okolicy mogą być. To co ślizgu użyjemy. Opening skrzynek Fortnite. Wyleciał nam karabin strażnika. Nie przyda mi się, bo już mam. Oj, się klepią, jak miło. Mam nadzieję, że nie zginę. O, tutaj gdzieś się klepią chyba w budynku. O kurde. Okazało się, że tutaj jest chłop. Dobra, dostał mocno. No dlaczego nie zginąłeś? Ja no tamten chłop miał takiego loła. W kewie ma. Tutaj go nie ma.
No weź, gościu, nie uciekaj. O kurde. No teraz ty se będziesz spamić, na pewno. Dobra, ja dead chyba. Chyba, że se ucieknę. Dobra. Niestety się nie udało. Byłem zablokowany. Niestety. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Nara.